Witajcie kochani, dobry wieczór. Kolejny czwartkowym, już jest godzina dwudziesta druga trzynaście. Proszę, czas na pytania od was, które zadajecie i czytam wam te komentarze wasze i odpowiem na trzy pytania dzisiaj, jak zawsze. Może cztery, zobaczcie jak czasem. Pierwsze pytanie, czy ja z Dominiką chcemy dzieci? Tak, chcemy dzieci, parkę, chłopaka i dziewczynkę, lub bliżej wolimy parkę i dziewczynę i chłopaka. A, a drugie pytanie, pytacie nas, mnie, kiedy ślub z Dominiką. Jak będzie, to wam, my, wam damy znać, kiedy będzie. Może zrobimy filmik, kawałek ślubu naszego. A trzecie, czy planujemy zamieszkać z ze sobą? Tak, planujemy. E, odwołuję do Dominiki kanału, tam mówi e, gdzie i jak i jakie, gdzie ja się a Dominika chodzi, tam wszystko jest wyjaśnione. Sentence do, do Dominiki, ona i on, ona i on jest, e, tam jest ten, mówimy wspólnie i tyle e, pytań, a kolejny zapraszam za tydzień czwartek, serdecznie, nie wiem, może trzy, może gdzieś indziej na innym miejscu i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.